Złudzeń.
Co planujesz? Najpierw narobię w gacie.
Mike Myers w komedii Austin Powers, agent specjalnej troski.
Patrzycie na leniwie płynącą rzekę. Jest cicho i spokojnie. Nagle coś do was dociera.
Wyniki badań naukowców dotyczące przyszłości Ziemi są tragiczne. Zobacz i usłysz niewygodną prawdę. Poniedziałek, 23. Waleczni, dzielni i nieziemsko odważni. Francuscy żołnierze odpierający atak niemieckiej armii.
Nie tak szybko.
Oni zrobią wszystko, by uratować honor Francuzów.
Chodu.
Skąd my to znamy?
Uśmiechaj się, wygrywasz wojnę.
Gdzie się podziała
Wstępują.
Ważne zmiany w prawie pracy, dłuższe urlopy, łatwiej o stałą umowę. Jutro w Dzienniku Gazecie Prawnej Kodeks pracy z obszernym omówieniem zmian. Aktualny tekst ustawy, nowości w prawie pracy, rozporządzenia po zmianach. Kodeks pracy 2012, jutro z Dziennikiem Gazetą Prawną.
Masz tylko jedną twarz. I jedna twarz, by powiedzieć światu, kim jesteś. I jedna twarz, która czyni cię wyjątkowym. To twoja wizytówka. Ona mówi wszystko. Bez słów. Twoja twarz. To twój największy kapitał. Gillette Mach 3. Trzy ostrza o krawędziach High Definition, które golą bardziej precyzyjnie, by zapewnić gładką skórę po każdym pociągnięciu. Twoja twarz zasługuje na najwyższy szacunek. Gillette Mach 3. Szanuj swoją twarz.
Szczęśliwego nowego roku życzy JYSK. Otworzyliśmy już 2000 sklepów, w których czekają na Ciebie zawsze dobre oferty. Już teraz rabat od 20 do 50% na wszystkie krzesła biurowe. Na przykład krzesło dostępne w dwóch kolorach za 200 zł. Rabat aż 50%. Lub puszysta termokołdra Kronborg za jedyne 75 zł. Rabat 62%. Oferta ważna tylko do czwartku. Przyjdź do JYSK po dobrą ofertę.
Jabłko? Tylko jakie? Czerwone czy złote? Fascynuje mnie ich smak, różnorodność. Przecież jabłka i dziewczyny mamy najpiękniejsze. Jedne kuszą klasycznym smakiem, drugie słodyczą i delikatnym złocistym miąższem. Wskazać smaczniejsze? <laughs> To niemożliwe. Ale czy to problem?
A na zimę jabłko z cynamonem i aromatyczny owocowy grzaniec. Cortex. Poczuj smak pasji.
Nasze ciało w 60% składa się z wody. Dlatego gdy atakuje cię naprawdę uporczywy ból, sięgnij po Ibum Forte. Kapsułkę, która działa szybko i skutecznie dzięki swojej płynnej postaci. Ibum Forte zawiera maksymalną, płynną dawkę leku. W bezpieczny sposób walczy nawet z najbardziej uciążliwym bólem. Ibum Forte szybko wpłynie na ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Gdy sport to twój styl życia. Koszulka damska 24,99. Spodnie damskie 39,99. Masażer shiatsu 111 zł.
Cała Polska w poniedziałek w Lidlu.
Nie wpadnij w pułapkę przy rozliczaniu PIT-u. Skorzystaj z pomocy ekspertów. Sprawdzony program Rzeczpospolitej Rozliczenie Roczne 2011 pomoże Ci bezbłędnie wypełnić właściwy PIT oraz rozliczyć ulgi. Płyta już jutro, tylko z Rzeczpospolitą.
Potrząśnij nową pianką i przeżyj nowe doświadczenie w koloryzacji.
Pierwsza trwała pianka koloryzująca Palette. Nowa Palette Mousse Color.
Nie spływa z włosów, jest łatwa i przyjemna w użyciu jak szampon. Ciesz się nowym, trwałym, intensywnym i błyszczącym kolorem. Nowa Palette Mousse Color.
Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Każdego dnia staramy się zwalczyć zbędne kalorie, robiąc krok w stronę odchudzania. Niestety przez wieczorne podjadanie i przede wszystkim zwolniony metabolizm w nocy znów przybieramy na wadze.
Asystor Slim system odchudzania dwufazowego rano-wieczór dostarcza właściwych składników dokładnie wtedy, gdy są potrzebne.
Tabletki Asystor Slim rano lepiej spalają tkankę tłuszczową i redukują wchłanianie węglowodanów. Natomiast Asystor Slim wieczór zmniejszają apetyt, przyspieszają metabolizm w nocy i odchudzanie jest skuteczne.
Chudnij z Asystorem rano i wieczorem.
Ważne zmiany w prawie pracy, dłuższe urlopy, łatwiej o stałą umowę. Jutro w Dzienniku Gazecie Prawnej Kodeks pracy z obszernym omówieniem zmian. Aktualny tekst ustawy, nowości w prawie pracy, rozporządzenia po zmianach. Kodeks pracy 2012. Jutro z Dziennikiem Gazetą Prawną.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Zdenerwowanie bywa mniejsze lub większe. Z każdym zmierzy się Valerin Max. Zawiera maksymalną dawkę wyciągu z korzenia kozłka lekarskiego. Dlatego Valerin Max sprawdza się w różnych sytuacjach. Masz wątpliwości, czy ciebie też uspokoi? Wypróbuj Valerin Max i przekonaj się sama. Valerin Max. Wybierz spokój w każdej sytuacji.
No widzę was.
Siema.
Cześć!
Hej,
Pamiętacie?
Pewnie.
No już, już. Idą? Idą.
To już 20. finał. Zagrajmy razem, wszyscy w Play łączymy się, by pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Play.
Są produkty, które przynoszą ulgę wątrobie po ciężkim jedzeniu. Są też takie, które wspomagają naturalną regenerację wątroby. Co wybrać? Najlepiej Esseliv Duo, który łączy ulgę i naturalną regenerację. A zatem Esseliv Duo pozwala jeść potrawy, z których musieliśmy rezygnować i równocześnie wspomaga naturalną regenerację wątroby. Esseliv Duo to jedyny produkt o takim składzie. Esseliv Duo. Podwójna korzyść dla wątroby.
Tak radośnie spędzasz dni, gdy w pieluszkach Pampers śpisz.
Możesz cieszyć się spokojnym snem, jeśli śpisz w pieluszkach Pampers Active Baby. Doskonale wchłaniają wilgoć i pomagają utrzymać Twoją skórę suchą aż do 12 godzin.
Tak radośnie spędzasz dni, gdy w pieluszkach
Jeden Pampers i jedna sucha noc. Spokojne noce, radosne dni.
Każdego dnia staramy się zwalczyć zbędne kalorie, robiąc krok w stronę odchudzania. Niestety przez wieczorne podjadanie i przede wszystkim zwolniony metabolizm w nocy znów przybieramy na wadze.
Asystor Slim system odchudzania dwufazowego rano-wieczór dostarcza właściwych składników dokładnie wtedy, gdy są potrzebne.
Tabletki Asystor Slim rano lepiej spalają tkankę tłuszczową i redukują wchłanianie węglowodanów. Natomiast Asystor Slim wieczór zmniejszają apetyt, przyspieszają metabolizm w nocy i odchudzanie jest skuteczne.
Chudnij z Asystorem rano i wieczorem.
Ważne zmiany w prawie pracy, dłuższe urlopy, łatwiej o stałą umowę. Jutro w Dzienniku Gazecie Prawnej Kodeks pracy z obszernym omówieniem zmian. Aktualny tekst ustawy, nowości w prawie pracy, rozporządzenia po zmianach. Kodeks pracy 2012, jutro z Dziennikiem Gazetą Prawną.
6 kg temu nie zdecydowałabym się na sesję zdjęciową.
W końcu Linea Detox pozwoliła mi schudnąć szybko i bez efektu jojo.
Płaski brzuch, szczupłe uda, nowa sylwetka, nowe wyzwania.
Nowa Linea Detox odchudza jeszcze skuteczniej. Redukcję wagi utrudniają toksyny, spowalniają przemianę materii i zatrzymują wodę. Linea Detox usuwa toksyny i przyspiesza odchudzanie.
Linea spełniła moje marzenia.
Linea Detox. Odważ się.
Jabłko? Tylko jakie? Czerwone czy złote? Fascynuje mnie ich smak, różnorodność. Przecież jabłka i dziewczyny mamy najpiękniejsze. Jedne kuszą klasycznym smakiem, drugie słodyczą i delikatnym złocistym miąższem. Wskazać smaczniejsze? <laughs> To niemożliwe. Ale czy to problem?
A na zimę jabłko z cynamonem i aromatyczny ocowy grzaniec. Hortex. Poczuj smak pasji.
Zachwycają Cię tylko najnowsze kremy przeciwzmarszczkowe? Rzucam temu wyzwanie z Olay Total Effects. 20 milionów kobiet na całym świecie wybrało Olay Total Effects. Tak jak ja. Zwalcza on 7 oznak starzenia. Olay. To mój wybór. Total Effects. Olay. Rzuć wyzwanie niemożliwemu.
No widzę was. Siema.
Cześć.
Hej,
Pamiętacie?
Pewnie.
No już, już.
Idą? Idą.
To już 20. finał. Zagrajmy razem, wszyscy w play, łączymy się, by pomagać Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy.
Play.
Kiedy u Jasia pojawia się gorączka, potrzebuje właściwego rozwiązania. Nie za silnego, ale i nie za słabego. Dlatego podaję mu Lipomal, naturalny lek na gorączkę i przeziębienie. Lipomal jest tak bezpieczny, że można go stosować już od pierwszego roku życia. Jako mama naprawdę polecam. Lipomal. Bez gorączki, bez obaw.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
W sieci Neonet wyprzedaż tysięcy produktów taniej do 50%. Pralka Polar 1000 obrotów, klasa energetyczna A+, 5 kg wsadu, tylko za 799 zł. Neonet, bo u nas najdroższy jest klient.
Są produkty, które przynoszą ulgę wątrobie po ciężkim jedzeniu. Są też takie, które wspomagają naturalną regenerację wątroby. Co wybrać? Najlepiej Esseliv Duo, który łączy ulgę i naturalną regenerację. A zatem Esseliv Duo pozwala jeść potrawy, z których musieliśmy rezygnować i równocześnie wspomaga naturalną regenerację wątroby. Esseliv Duo to jedyny produkt o takim składzie. Esseliv Duo. Podwójna korzyść dla wątroby.
W Timotei wierzymy, że natura zna najlepsze rozwiązania. Dlatego tworzymy unikalne receptury zawierające 100% naturalne ekstrakty roślinne, by dbać o piękno Twoich włosów. Timotei. Moc natury dla pięknych włosów.
Podwyższona temperatura warzenia wydobywa mocny, głęboki smak piwa Okocim Premium Mocne. Wszystko dla przyjemności. Okocim Premium Mocne.
Taki kot w butach tylko w kinach.
Walcząc ze złem, nigdy nie zbaczam z drogi. Co to, świetlna mysz?
Kot w butach w kinach.
W sieci Neonet wyprzedaż tysięcy produktów taniej do 50%. Pralka Polar 1000 obrotów, klasa energetyczna A+, 5 kg wsadu, tylko za 799 zł. Neonet, bo u nas najdroższy jest klient.
Marek potrzebuje 100% dziennej dawki magnezu. Zażywa popularny magnez, a to tylko około 15% zalecanego dziennego spożycia. Ania potrzebuje tyle samo magnezu co Marek. Zażywa Blue Mag jedyny, czyli 100% dziennej dawki magnezu w jednej kapsułce i nie przepłaca. Blue Mag jedyny z pełną dawką magnezu. A teraz nowość. Innowacyjny Blue Mag Cardio. Jedyny z pełną dawką magnezu i kwasami omega-3 dla pełnej ochrony Twojego serca.
W życiu dostajemy mnóstwo szans, które trzeba wykorzystać. Od teraz modele Chevroleta na wyprzedaży rocznika 2011 w nowych, niższych cenach. Chevrolet Spark już od 8497 zł. Nowy Chevrolet Aveo już od 11 217 zł. W programie finansowym 3 razy 33%. Zapraszamy do salonów Chevroleta.
Chevrolet, make it happen.
Kaszel może być suchy, może być też mokry. Kaszel potrafi się zmienić w trakcie choroby. Jak wybrać właściwy syrop? Stosować Herbapect na każdy rodzaj kaszlu. Herbapect zwalcza zarówno kaszel suchy, jak i kaszel mokry. Herbapect jest skuteczny tak na początku, jak i w zaawansowanej fazie kaszlu. Nie musisz wiedzieć, jaki masz kaszel. Herbapect na każdy rodzaj kaszlu, w każdej fazie kaszlu. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
On jest dziennikarzem śledczym.
In what way? In every way.
Ona genialną hakerką z przeszłością. Razem odkryją mroczną tajemnicę. Dziewczyna z tatuażem w kinach.
Piękny wschód. Tutaj zima nigdy się nie nudzi. Przyjedź na szybki weekend. Albo i na całe ferie. Gwarantuję dziką zabawę, słońce i śnieg. Co tu robić? No zdecyduj sam.
Piękny Wschód. Setki pomysłów na weekend. www.pięknywschód.pl.
Każdego dnia staramy się zwalczyć zbędne kalorie, robiąc krok w stronę odchudzania. Niestety przez wieczorne podjadanie i przede wszystkim zwolniony metabolizm w nocy znów przybieramy na wadze.
Asystor Slim system odchudzania dwufazowego rano-wieczór dostarcza właściwych składników dokładnie wtedy, gdy są potrzebne.
Tabletki Asystor Slim rano lepiej spalają tkankę tłuszczową i redukują wchłanianie węglowodanów. Natomiast Asystor Slim wieczór zmniejszają apetyt, przyspieszają metabolizm w nocy i odchudzanie jest skuteczne.
Chudnij z Asystorem rano i wieczorem.
Gdy sport to twój styl życia. Koszulka damska 24,99. Spodnie damskie 39,99. Masażer shiatsu 111 zł.
Cała Polska w poniedziałek w Lidlu.